Witajcie na moim kanale. Chciałem dzisiaj Wam powiedzieć o, o tym, o czym jeszcze chyba filmów nie robiłem, czyli o układzie A B S. Słuchajcie, układ A B S to jest tak zwany układ przeciw blokowaniu się hamulców. To jest taki system po to, żeby nasze koła, słuchajcie, podczas hamowania one nie wpadły, samochód nie wpadł w poślizg. Z angielskiego to jest tak zwany anti-brake system, czyli system przeciw blokowania, blokowaniu hamulców, tak to się mniej więcej nazywa. Słuchajcie, w naszych Opelkach to jest to tak załatwione, że mamy pompę A B S-u i pompa A B S-u, słuchajcie, współpracuje z czujnikami A B S-u, które są na każdym kole montowane. I jeszcze dodatkowo, słuchajcie, w naszych Opelkach, w Oplu Astrze H, w Zafirze, w Vectrze, w, w nowszych Corsach jest tak to załatwione, że nasz układ A B S jest też połączony, słuchajcie, z układem E S P. Tak zwanym układem, to jest układ mm, antypoślizgowy, czyli w momencie jak któreś koło nam, słuchajcie, wpada poślizg, czyli ona się nie obraca tak jak powinno lub traci kontakt z podłożem, no to mamy tutaj ko-, kore-, taką korelację między układem A B S a układem E S P i w tym momencie samochód nam koryguje moc w, w zależności na którym kole tracimy przyczepność, to inne koła automatycznie troszeczkę układ nam zmniejsza niejako element pędny i w tym momencie wyprowadza nas, niejako pomaga wyprowadzić z poślizgu. No i w tym momencie nam się zapalają tak te, te E S P, czy, czy, czy taka specjalna kontrolka, gdzie zimą tracimy tą, ten kierunek jazdy. Czy, czy jedziemy troszeczkę bokiem i to, i to system widzi. I także nasz A B S połączony z systemem E S P w naszych Oplach i o tym trzeba pamiętać. Także nasze czujniki A B S-u też są częścią układu E S P. Czyli w momencie jak jest różnica obrotów na kołach, to w tym momencie widzi to nasz układ E S P, czyli różnicę, różnicę, słuchajcie, prędkości na kołach i w tym momencie też mamy alarm w naszym aucie, że coś jest nie halo z naszym torem jazdy.
Przejdę do samochodu i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda w praktyce. Słuchajcie, nasza pompa A B S U jest umieszczona, nie wiem, czy dobrze, dobrze widać, o tutaj w tym miejscu, widzicie? Tu jest cały moduł pompy A B S i w tym momencie, jeżeli coś nam się dzieje z hamulcami, wpadamy w poślizg, czy hamujemy gwałtownie, to tymi przewodami pompa nam po prostu podaje odpowiednie ciśnienie na odpowiednie hamulce, w zależności gdzie mamy poślizg. No w tym momencie mamy, słuchajcie, w zależności kiedy mamy poślizg, w tym momencie nasza pompa podaje różne ciśnienia na różne tutaj obiegi hamulcowe. No w tym momencie mamy regulację zacisku hamulcowego, który nam reguluje odpowiednie ciśnienie na zacisku hamulcowym, tak żeby nasze koło nie zablokowało się. Także tak wygląda nasza pompa A B S w naszym Oplu. Ona jest tutaj, słuchajcie, ona jest połączona z boku taką, taką dużą, dużą, z dużym złączem. Tutaj tego nie będzie widać, ja bym musiał zdjąć, zdjąć ten, słuchajcie, zbiornik płynu chłodniczego. Ja może to zrobię, wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. Także zobaczcie, tak wygląda nasza pompa A B S. Ja sobie odłożyłem tutaj zbiornik płynu chłodzącego na bok. Zobaczcie, tutaj mamy wszystkie przewody ciśnieniowe, które wchodzą do naszej pompy. W środku jest mechanizm, który wytwarza ciśnienie, łącznie ze sterowaniem odpowiedniego, odpowiednich ciśnień na odpowiednie przewody na, na słuchajcie, na przewody. I tutaj zobaczcie, tu mamy przewody do sterowania odpowiednich zacisków hamulcowych. One są odpowiednio oznaczone. Ja tu nie będę mówił teraz o tych oznaczeniach, bo nie chciałbym Was wprowadzić w błąd, natomiast całe sterowanie pompy jest tutaj realizowane na, za pomocą tego złącza, tutaj z prawej strony, jak widzicie. Ono jest odblokowywane tutaj specjalną zawleczką tutaj w tym miejscu. No i oczywiście do naszej pompy jeszcze dochodzi tutaj przez to złącze całe sterowanie z naszych czujników A B S z poszczególnych kół. Także ja za chwilę ściągnę koła i postaram Wam się pokazać, jak wyglądają czujniki A B S przy poszczególnych kołach.
Jak to mniej więcej wygląda w praktyce. Także zobaczcie, jestem w tej chwili przy naszej kolumnie MacPherson. I to, co tutaj mamy, zobaczcie, tutaj mamy przewód hamulcowy elastyczny. Przez ten przewód elastyczny mamy podawany płyn, który jest sterowany przez pompę A B S, tak? I w momencie, jak mamy, gdybyśmy mieli blokowanie tutaj naszego zacisku hamulcu, no, hamulcowego, to pompa A B S powoduje to, że, że ciśnienie mamy tak zwane pulsacyjne w hamulcu. Także nawet jak mocno dociśniemy nagle pedalec hamulca, to w tych przewodach będziemy mieli tak zwane pulsacyjne działanie tego, tego ciśnienia i nasz tłoczek, on nie, on nie dociśnie tarczy i nie zablokuje się, tylko on będzie po prostu pulsacyjnie, pulsacyjnie ją ściskał i w tym momencie nasza tarcza nie zablokuje się, nasz zacisk nie zablokuje się. Natomiast sam, sama kontrola, słuchajcie, tutaj sterowania obrotów, czyli to, co widzi nasz system, nasza pompa A B S, no to jest podawane tutaj właśnie przez ten przewód do naszego czujnika A B S-u. On jest tutaj w Oplu, słuchajcie, schowany w piaście, no i powiem Wam, żeby go wydobyć, no to nie jest taka prosta sprawa tutaj. Najprościej po prostu wymienić tutaj piastę z całym A B S-em w naszym Oplu. No i to jest takie rozwiązanie, powiem Wam, no słabe, bo to cała piasta tutaj po ściągnięciu naszej tarczy, no to nie jest tania sprawa z, z, już z tym czujnikiem A B S-u. Ja tego czujnika, no słuchajcie, nigdy nie, nie domontowałem tutaj w naszym Oplu. To, co robiłem, to po prostu wymieniałem cały czujnik z piastą. Gdzieś tam kiedyś bardzo kupiłem za okazyjną cenę, jak jeszcze były <laughs> normalne ceny. No i po prostu przełożyłem, bo też tam coś tam kombinowałem, z tym A B S-em się coś działo, także tak to wygląda w praktyce. Także ten czujnik, on tutaj nam zrzut niejako kontroluje to, co się dzieje. Jeżeli kręci nam się nasza tarcza, no to nasz czujnik tutaj indukuje sobie odpowiednie impulsy i podaje to do, słuchajcie, naszej pompy, pompy A B S. I tam jest sterownik, który po prostu rozpoznaje te impulsy. Jeżeli tych impulsów nie ma, no to to wywala nam błąd A B S-u.
No i w tym momencie zapala nam się kontrolka typu A B S. Tak to wygląda w praktyce. Także no, wymiana czujnika A B S-u w naszych Oplach nie jest to prosta sprawa. Nie wiem, czy we wszystkich modelach jest tak jak, słuchajcie, w Astrze, na pewno jest tak w Astrze, jest tak w Zafisze, że jest to po prostu taka, taki pierścień czujnika A B S-u, także nie jest go łatwo wymienić, muszę Wam powiedzieć. Także tak to wygląda w praktyce. Częstą przyczyną tutaj, jeżeli coś się dzieje z A B S-em, to raczej nie jest sam tutaj czujnik w kole, w kole, które jest dosyć, muszę Wam powiedzieć, no niezniszczalny. Częstą przyczyną jest tutaj tak zwane, to są te, te wtyczki, bo tutaj potrafi się gdzieś tam trochę wilgoci dostać, szczególnie jak jest zimą śnieg i dużo wody. Jak to coś było rozpinane, no to tutaj na tym łączeniu no potrafi się dostać woda i w tym momencie coś tam jest nie halo. No i jeszcze tutaj na drugim łączeniu też często, gęsto potrafi tam albo się dostać woda, ale to są, słuchajcie, z reguły e, sytuacje, gdzie coś było grzebane, rozpinane, połamane wtyczki czy zapinki i w tym momencie takie historie e, potrafią się e, zadziać. E, konstrukcja A B S-ów w tylnych kołach, słuchajcie, jest w Oplu bardzo podobna, także ja tego nie będę pokazywał. Zrobię to może przy okazji innego filmu. Także za chwilę przejdę sobie do naszej kontynuacji, zakończymy sobie ten odcinek. Także słuchajcie, moi oglądający, to tak w skrócie, jeżeli chodzi o system A B S, to co chciałem Wam pokazać, żeby ogólnie mieć wiedzę, gdzie to się znajduje na, w Oplu Astrze, w, w Oplu Zafirze, w Oplu Vectrze pewnie będzie podobnie, tak myślę. No i jak, jak to wygląda z czujnikiem? Pamiętajcie, że czujnik jest zabudowany tutaj w piaście w naszych autkach, więc to, to nie jest taka prosta sprawa wymienić. Jak ktoś tam Wam będzie próbował wmówić, że wystarczy tylko czujnik wymienić, to nie jest prosta rzecz, trzeba po prostu wszystko, wszystko porozpinać, muszę Wam powiedzieć. Trzeba rozpiąć zrzucić tarczę, trzeba, słuchajcie, zrzucić zacisk, trzeba wypiąć półoś, zdemontować całą piastę i dopiero próbować uwolnić czujnik A B S-u lub wymienić po prostu całą piastę wraz z czujnikiem. Także nie jest to prosta operacja, ja już to przetrenowałem, muszę wam powiedzieć, że na wymianie czujnika poległem, musiałem zamówić całą piastę, jeszcze tam używaną w miarę w dobrej cenie kupiłem, także ten używany jeździ do dzisiaj, tylko z tamtej strony pamiętam chyba jakoś, tak mi się wydaje. Także uczulam Was na ten problem, to nie jest taka prosta sprawa. Także jak Wam się podobał ten materiał, a jak się też nie podobał, to dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, oglądajcie moje filmy, wspierajcie też przez ten przycisk wsparcia, bardzo Was do tego zachęcam i na razie trzymajcie się, do zobaczenia, hej!